No cześć! W dzisiejszym odcinku będziemy zakładać rodzinę i też postaramy się polepszyć relacje z rodzicami Eleonory. Tylko najpierw czeka ją start w dorosłość, w sensie po prostu musi się stać dorosłą. No i też jak widzicie, wnętrze naszego domku trochę się zmieniło, trochę też się powiększyło, także zaraz Wam tu wszystko pokażę. W zasadzie to już Wam mogę pokazać, bo w sumie wszystko, co chciałam powiedzieć, to powiedziałam. Także tak to się prezentuje z zewnątrz, ty możesz już sobie iść do pracy, w sensie jechać do pracy. I tak się właśnie prezentuje tutaj w środku to wszystko. Mamy łazienkę, mamy kuchnię, mamy jakiś tam salon, mamy sypialnię z podwójnym łóżkiem, bo stwierdziłam, że no jej tutaj zostało raptem, w sumie to dzisiaj będzie miała 4 dni, więc za niedługo zrobimy jej urodziny i jak tylko stanie się dorosłą, to też postarzymy jej chłopaka, żeby tutaj też się stał dorosłym, żeby go zaprosić, żeby z nim założyć rodzinę. Także stwierdziłam, że już zrobię taką sypialnię dla dwojga. No i z czasem gdzieś tutaj też jeszcze troszeczkę powiększę ten domek i zrobię gdzieś jeszcze pokój dla dzieciaków, bo w sumie chciałabym, żeby miała dwójkę dzieci. I też się właśnie tak zastanawiam, że w sumie ona jako rodzinny sim może mieć tutaj taką super płodność, więc obstawiam, że jej to zaznaczę w sumie. Ale to na razie jest nastolatką, więc niech nie czuje jakiejś takiej presji. <laughs> W sumie mamy gazetę, więc można by poszukać, czy są jakieś inne oferty pracy, bo w poprzednim odcinku, z tego co pamiętam, chciałam jej zmienić pracę, tylko albo nie było ofert, albo nie miałam gazety, już nie pamiętam, o co tam chodziło. Edukacja, co my tu mamy dalej? Przestępca i nauka. Tak w sumie to ta edukacja by do niej pasowała. Tam na pewno sprzątanie jest potrzebne. I chyba kreatywno? Nie, logika chyba i chyba charyzma. To w sumie mogłabyś spróbować pracować w edukacji. Osiągnąć kolejny szczyt w karierze na ostatnie swoje dni nastoletniego życia, co nie? A, i akurat weekend masz wolny. Super. No to zarobisz, naprawdę, powiem ci. Po prostu jestem mistrzem strategii. <laughs> Weź może zadzwoń tam do jakiegoś kolegi, bo widzę, że masz niskie towarzystwo. W sumie możesz do niego, bo z rodzicami możemy się zaprzyjaźnić dopiero chyba jak będziemy dorosłymi, z tego co kojarzę z zasad. Tak, gdy sim będzie już dorosły i stabilny życiowo, musi odnowić kontakty z rodzicami, także musimy z tym poczekać. Chociaż jej już w sumie ta relacja poniekąd spadła. Niby są wrogami, ale tak naprawdę nie są. Dzisiaj masz wolny, nie idziesz ani do szkoły, ani do pracy. Do szkoły to w ogóle nawet nie wiem, nie no, chyba pójdzie jeszcze w poniedziałek, tak, w poniedziałek będzie jej ostatni dzień, tak mi się wydaje.
W sumie to możesz się trochę gotowania pouczyć. Przyda ci się. Oho, ktoś do nas dzwoni, może nas wyciągnął gdzieś na miasto. Zobaczymy. Aha, to złodziej. Super. Nie no, spoko. W sumie to można by jutro gdzieś pójść. Może utworzymy sobie grupę z tymi wszystkimi dzieciakami, gdzieś sobie wyjdziemy. Dobra, wiesz co, wydaje mi się, że wystarczy ci na dzisiaj tej nauki. Sporo zdobyłaś, no ze 3 punkty chyba, więc możesz sobie już darować. Dobra, prysznic i spać. I tak w sumie sobie pomyślałam, że jutro... Aha, kotek nie ma jedzenia, to jeszcze nie pójdziesz spać. Tak sobie właśnie pomyślałam, że w sumie Leonora mogłaby pojechać do jakiegoś centrum handlowego i kupić sobie ubrania na dorosłość i przy okazji też się właśnie spotkać z tymi swoimi ludkami. No, można by coś takiego ogarnąć. No, widzę, że nasze truskaweczki sobie tutaj urosły, ale to najpierw trzeba o wszystko zadbać, a potem wszystko sprzedać. Dobra, już wszystko mniej więcej sprzedane. Także chodź, jedziemy sobie na shopping, tak zwany. A ten jeden gościu chyba tutaj pracuje, coś mi się wydaje, tak? To jest chyba on, nie? Tutaj ten. Tak. I ktoś jeszcze chyba tu pracuje, coś mi się wydaje. A, no właśnie, Krzysztof tu pracuje i ten, i Marian tu pracuje. To nie musimy ich zapraszać, tak na dobrą sprawę. Chodź sobie kup jakieś ubrania, a potem chodź porozmawiaj trochę. No tylko, że przez to, że oni tutaj pracują, to nie za bardzo mamy co z nimi robić, no ale trudno. Się najwyżej przemieścimy na jakąś inną parcelę zaraz. Okej, ciuchy zakupione. Potem możesz pójść jeszcze z tym kolegą sobie porozmawiać. W sumie to z każdym możesz raz porozmawiać, że wiecie, idzie się zapytać, no, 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 o której kończycie, gdzie się umawiamy i takie tam tego typu sprawy. A co to za jakieś kłótnie tutaj małżeńskie? Co to ma być? Aż odszedł od stanowiska. <laughs> Jakie fajne kółeczko zrobił. Zostaw swojego tatę, chodź rozmawiać ze swoim chłopakiem, no. Totalnie się nie zgadzają. Dobra, weźcie, może nie rozmawiajcie. Idź z tym jeszcze pogadaj. No, o tym, że macie piękną pogodę dzisiaj. Tak, no właśnie, więc wypadałoby się gdzieś wybrać, może do jakiegoś parku. I chciałam... A, w sumie mamy tutaj coś z hobby. O, przepiękny park, w sumie może być. Tak w sumie zapomniałam, że aktualnie mamy zimę, co nie? Ale nieważne. O, tu jest jakiś fajny stawik, możesz nakarmić rybki i popatrzeć. To jest chyba nagroda z jakiegoś tam... Znaczy... Nagroda za ten, z jakiegoś tam zawodu, nie pamiętam jakiego. Pewnie oceanografia, czy coś w ten deseń. Tylko nie przekarm tych rybek, okej? Dobra, i tak w sumie możesz zadzwonić po swoje... Co, ty nie masz telefonu?
Ej, czy... Przecież ona miała telefon. Chyba że ona nie może skorzystać z telefonu, bo przyjechała tym samochodem, albo dlatego, że to jest parcela związana z hobby. No to przyznam szczerze, trochę lipa. No nie karm już tych rybek, a w ogóle wiedźma. Czyli widzę, że moc na to, żeby nie pojawiały się wiedźmy, nie działa. Albo nie obowiązuje tych parcel. Nie wiem, weź sobie zrób hamburgery może. Zaraz znajdziemy kogoś i kogoś z kimś pogadamy. No, w sumie już się zaprzyjaźniły, także możesz pójść sobie wziąć jeszcze prysznic, może sobie połowić trochę. I tak jak teraz wrócimy do domu, to nam się czas cofnie, więc w sumie... <laughs> Chociaż w sumie możesz wracać, to użyję kodu, a nie, bo jak użyję kodu, to żeby ona mi się zestarzała. Bo w sumie to byłoby fajnie. Dobra, chodź, wracamy sobie do domu. I chyba rzeczywiście wpiszę ten kod, tak żeby ona się zestarzała i żeby ten dzień tak jakby minął nam. Dobra, to ty sobie skorzystasz, sobie coś tam zjesz i sobie pójdziesz spać. A ja wam pokażę, jak to się robi, gdyby był ktoś zainteresowany. Najpierw sobie wstukam 17, przeczekam do 18, aż ona się zestarzeje. W sensie ten jeden dzień jej upłynie i potem wpiszę tą 23 na przykład, czy coś. Ogólnie jest na to mod, o którym też w sumie nagrałam film, ale po prostu nie mam teraz tego modu, więc no ten czas tutaj nie postępuje. Dobra, mamy 18, więc możemy sobie wpisać 23. I proszę bardzo, zaraz nam cała niedziela ładnie minie. No bo jakby ona teraz wróciła, o tej tam chyba 9 była rano, tak mi się wydaje, to ona by przespała pół dnia i to by było takie w ogóle takie bez sensu, nie? Jak się jedzie, no nie wiem, no na 3 godziny to jeszcze można tam jakoś uznać, że no dobra, się czas cofnął i tyle, no ale jak pojechała na praktycznie cały dzień, czy tam pół dnia, no to tak trochę lipa, nie? Sprzedawać te ryby, czy może uzupełnić lodówkę nimi? Można też je powiesić w sumie. W sumie możemy sprzedać. Tak w sumie to biurko nie będzie ci tutaj już potrzebne, więc mogę ci to sprzedać. A ty dzisiaj idziesz chyba do pracy, nie? No. No, czyli idealnie wróci sobie z pracy i sobie może urządzimy przyjęcie i zrobimy sobie właśnie urodziny. A na lunch znowu podano mdłą mieszaninę makaronu i kurczaka. Czemu? Makaron i kurczak jest bardzo dobry. Eleonora ma tego dosyć. Wie, że potrafi przyrządzić coś lepszego, ale ma do dyspozycji tylko butelkę keczupu oraz solniczkę i pieprzniczkę. Czego powinna użyć? Sól i pieprz? Aha, traci. No dobra, trudno. W sumie mogłam wybrać keczup.
Ja uwielbiam dodawać ketchup do wszystkiego. Na przykład znowu się zresetowałaś i nie masz tej pracy domowej, no trudno. Wracając do tego ketchupu, czy tam ketchupu? Nie wiem, nigdy nie wiem, jak to się wymawia. To ja przykładowo bardzo lubię jeść makaron z białym serem i ketchupem właśnie. Nie wiem, <laughs> wszyscy się zawsze na mnie dziwnie patrzą, jak tak jem, a ja po prostu lubię. No, chyba dzisiaj awans dostaniesz. No spoko, to przynajmniej będziesz na drugim szczeblu. Chociaż jak ona dorośnie, to chyba i tak jej się tam podniesie. A to może zaczekać do jutra w sumie? W sumie mogłabym. Zobaczymy, no. Jak teraz dostanie ten awans. I co? A, i jutro i tak byś pracowała. I w sumie może jakby jutro poszła, to by też dostała awans, tylko że do 19 to ona wtedy mi wróci, sama się przekręci, nie będzie przyjęcia. Nie, nie, nie. To w takim razie my musimy dzisiaj zrobić przyjęcie. I żeby to zrobić, to muszę tutaj urządzić przyjęcie urodziny. Kupię ci torcik, bo zaraz zapomnę przecież. I znowu będzie, kurde, że jakieś urodziny bez tortu. Możemy kupić też fajerwerki. O, proszę bardzo. Dobra, chyba tyle im styknie. Dobra, standardowo zapraszamy naszych... O, więcej nie mogę? Serio? No dobra, tamci to w sumie są dorośli, więc są nam niepotrzebni. <laughs> Weź się przebierz w ubranie, co... A może się wystroisz w ten, wizytową. O, tak. Znowu ktoś nie przyjdzie. Ciekawe kto. Mam nadzieję, że ten Krzysztof przyjdzie, bo kurde, byłoby trochę słabo. No, w końcu przydała ci się twoja kiecka. Widzę, aha, czyli standardowo, bo tamci chyba mają pracę po prostu i nie mogą. Dobra, tego weź podziwiaj, tego też weź podziwiaj i tego też weź podziwiaj. No, możecie sobie zostać w tych ubraniach wierzchnich, bo się bardziej wyróżniacie przez to. No i oczywiście taniec przy koszu, przy skrzynce, no najlepiej, bo przecież tego to możesz nawet pocałować swojego chłopaka, możesz go pieścić. Do tego możesz dowcip, do tego w sumie też. Co tam koteł? Koteł, idź sobie zjedz. O, to skoro jesteście na dworze, to może weź to zapal. Zobaczymy, czy się swajczysz, czy nie. No i się przebrałaś w sumie w kurtkę, byłaś w sukience. Ej, no weź, ja się tak nie bawię. No i chyba nie. A, no właśnie, tak myślałam. <laughs> Biedna. <laughs> Idź weź prysznic. <laughs> Nie wiem, od czego to zależy. To chyba jest losowe po prostu. A potem, o, chociaż tą zabawę masz strasznie niską. No ale dobra, choć zdmuchniesz, chociaż i przydałoby się ich zawołać, tak na dobrą sprawę. To może sami przyjdą. Okej, dobra, możesz w końcu zdmuchnąć te świeczki. Już napykałam sobie zdjęć, mam nadzieję, że będzie coś na miniaturę. <laughs> Jej! Brawo! Wow, na 5. poziom awansowała aż w tej karierze? No to fajnie. No. No i spoko. Bo to chyba od umiejętności zależy, tak mi się wydaje. O, ale przez to, że oni tu są, nie mogę ich postarzyć. O nie. Ale kicha. To w sumie Simblenderem to zrobię. Dobra, to tamtych też weź postarz. Ty masz w sumie ten Simblender tutaj. To się robiło chyba tak i tego może po kolei, żeby mi się gra przypadkiem nie... Weź go, postarz, no. Bo jak mi się gra skraszuje teraz, to... No cóż. Dobra, jeden jest. Lecimy z następnym. Marian, bo to był Romek, okej. Tak w sumie to ja nie zwróciłam na jej ten wskaźnik. Czy ty dobrze dorosłaś w ogóle? W sumie dobrze, tylko rozpacza, bo nie poszła na studia. No niestety, no to wiesz. No i jeszcze trzeba tego, Krzysztofa. Proszę bardzo. Najlepszy na koniec. Weź sobie potańcz. Chociaż nie, bo w sumie musisz go zaraz zaprosić do wprowadzenia się, bo zaraz się skończy imprezka. Uuu, ale fajna koszula. W sumie lubię ten strój. Weź mu wprowadzenie się, zaproponuj. Zostaw już ten no serio. I co, i naokoło pójdziesz, tak? No bo przecież czas ci się skończy, kobieto. No tak, super. Po prostu to mieszkanie jest takie duże, że... No, zgodził się, fajnie. To w sumie, wiesz co... A weźcie sobie, potańczcie razem, proszę bardzo. Ale wy się już całowaliście po raz pierwszy, tak? No raczej, pamiętam, to było. Ale on twierdzi, że jednak nie. Dobra, weź go pocałuj, bo przecież... O, 10 tysięcy nam dał, no to fajnie. Szczęśliwy pan? Szczęśliwy. Jakieś umiejętności by chciał? Dobrze, no. Dobra, weź ty oglądaj tu telewizję, bo przecież nie wytrzymię z to kobieto. A ty to ich w ogóle znasz, czy nie znasz? Chyba się poznali, tak mi się wydaje. Już druga impreza. Aha, tego znasz, ale tego drugiego nie znasz. Dobra, to tam pogadaj z nim sobie. A co ty masz za cel? Trójka dzieci kończy studia. O, fajne. W sumie to ten. Planowałam, żeby mieli bliźniaki, więc w sumie mogliby mieć i trójkę. Dobra, to tobie teraz to zaznaczę i w sumie mogę ci zaznaczyć też to i w sumie to.
A ty coś masz? Też coś masz. Czy jak ja zaznaczę tutaj dwa razy to u niej i u niego, to będą czworaczki? <laughs> To może nie. <laughs> To może nie ryzykujmy. W sumie mamy tyle funduszy, że mogłabym to przebudować. I zaraz może się wezmę, przebuduję troszeczkę ten domek. Tutaj bym powiększyła nieco salon i kuchnię i dodałabym jakiś pokój. Okej, tak to wygląda po przebudowie, znaczy w zasadzie to po powiększeniu. Jeszcze coś tutaj będę kminić, tak mi się wydaje, bo ta kuchnia jest stanowczo za mała. Ale na szybko zrobiłam coś takiego, po prostu dodałam pokój, który w przyszłości będzie pokojem dzieciaków. No i też powiększyłam salon. Także na razie to tyle, a dalej zobaczymy. I tak w sumie też sobie pomyślałam, że skoro teraz Eleonora jest już dorosła, to mogłabym jej zmienić wygląd. Więc jak tylko wstanie, to to zrobimy. Tak teraz będzie wyglądać Eleonora. Taka mała zmiana. Widzę, że Ci się podoba, to fajnie. A, tak myślałam, nie możesz korzystać z tej komody. No nie wiem, jakoś może to jeszcze poprzestawiam tak, żeby tutaj z wszystkiego dało się korzystać. Ewentualnie komodę wstawię po prostu w salonie, bo tutaj mamy sporo miejsca. A ty w ogóle, aha, za godzinę masz pracę, no i logiki musisz się uczyć, więc przydałoby się gdzieś tutaj też szachy jakieś ogarnąć. Więc w sumie tego kwiatka to ja bym przestawiła gdzieś tutaj. To mi nie pasia. Niech to idzie do sypialni. Tu niech sobie stoi ten kwiatek. A tutaj możemy dać szachy w sumie. Co tam koteł by chciał? Koteł musi skorzystać i w sumie to tyle. Ale ty mógłbyś się z kotkiem zaprzyjaźnić, tylko najpierw to mógłbyś, wiesz co, poszukać sobie jakiejś roboty, bo już jest gazeta, także chodź poszukaj pracy. Tak w sumie to chyba wymienię im ten prysznic na lepszy. Ten i tak jest brudny. Jak już mamy pieniądze, to czemu nie? <laughs> Wywiad. Co tu jeszcze jest? Oceanografia i prawo. Nic mi tak w sumie do ciebie nie pasuje, tak powiem szczerze. Masz dużo kondycji. No ale gdzieś pracować musi. No dobra, na razie będziesz bez pracy. Może jutro będą jakieś fajniejsze oferty. Na razie weź się ucz. A może dzisiaj, o której ty wracasz tak w sumie? 15. O, to mogliby sobie dzisiaj wieczorkiem pójść na jakieś rendezvous w sumie. I mogliby się tutaj zaręczyć, bo w sumie byli praktycznie ze sobą przez całe swoje życie nastoletnie, także no wiecie. Znają się już bardzo dobrze.
Oboje chcą się zaręczyć, więc sądzę, że to jest ta chwila. I chciałabym też przed ich ślubem naprawić relacje z tymi, jak to się nazywa, z rodzicami tutaj Eleonory. Więc może dzisiaj się, chociaż ty masz na maksa to towarzystwo, to ja nie wiem. Żeby po prostu ich zaprosić na ten ślub, co nie? Czy ty jesteś głodna? Nie bardzo. To może jutro niech pójdą na te zaręczyny w sumie. W sumie to tak. W sumie to aż nie mamy się po co aż tak śpieszyć, nie? Tak sobie teraz myślę, że w sumie to prawo całkiem nawet do niego pasuje. Może niech on to przyjmie, tą robotę. Na razie, żeby coś tam miał. Ty to chyba o... Aha, o 7:00 po ciebie przyjeżdża, no dobra. No to się jak w sam raz zdążysz ogarnąć i pojedziesz sobie do pracy. No i kiedy ci to towarzystwo tak wskoczyło? Przecież przed chwilą miałaś tak prawie już na pół. Oni chyba jak śpią razem i jak się tak przytulają do siebie, to im chyba daje towarzystwo. Tak mi się wydaje. Lecisz? Lecisz. Dobrze. Twoi rodzice się nie zgodzą, żebyś ten... Znaczy w sensie nie zgodzą się przyjść, jak ich zaprosi. Ale ty w sumie idziesz zaraz do pracy, nie? No w sumie zaraz to... To możesz spróbować do nich zadzwonić, tak troszeczkę pogadać. Powiedzieć, że urodziny miałaś i jesteś teraz dorosłą kobietą. Rachunki przyszły, w ogóle weź te śmieci wyrzuć. Weź to oddaj na makulaturę, przynieś te rachunki do domu. Do pracy pojedziesz potem, jak to zrobisz wszystko. I co, coś się podniosło w ogóle? Ten coś? O, wow, szaleństwo. Nie jesteś wrogiem ze swoją mamą, no to fajnie. To weź jedź do pracy, a jak skończysz, to zadzwonisz do swojego taty. Eleonora wróciła i tak jak przewidziałam, ma awans, to fajnie. I co, ty idziesz? Aha, będziesz dzwonić do swojego taty, tylko wiesz co, ja nie wiem, czy on teraz to przypadkiem nie jest w pracy. O nie, nie jest, dobrze. No proszę, i Krzysztof dostał awans. No to ładnie. Wow, ale masz gajerek. No, się odstrzeliłeś, człeniu.
Blasto Ashim.
Tak się zastanawiam, nie no, chyba gdzieś wyjdziemy sobie. Tylko weźcie, wstańcie jednak z tej kanapy, co? Bo ja bym chciała zrobić randkę. Bo tak czy siak albo muszę zrobić randkę, albo grupę tymczasową. A żeby oni tam potem, jak pójdziemy na przykład do jakiejś restauracji czy coś, żeby sobie razem siedli. O, już od razu o ślubie myśli. Wow, wow, wow. <laughs> Dobra, zrobiło nam się trochę więcej czasu. Ona też myśli o ślubie, więc możemy sobie gdzieś pojechać. Już koniec tych tańców. No i co? No i się, kurde, poprzebierali w te ubrania wierzchnie. A daj ta spokój z nimi, kurde, chcesz im tutaj zrobić jakiś... Nie ma tutaj jakiejś, nie wiem, przebieralni czy coś?
Ale chyba nie ma. I bez sensu. Chyba, że... A, tu jest taka foto... Ej, to w sumie zróbcie sobie zdjęcie, co? Chodźcie, o. Proszę bardzo. Żebyście mieli na pamiątkę. Bo w sumie jako nastolatkowie nie mieli, to teraz można by zrobić. Dobra, to w sumie skoro on i tak jest głodny, to może niech on zrobi te hamburgery. Oni sobie zjedzą w swojej własnej, prywatnej restauracji. O, po prostu. Podano do stołu, no. W sumie też jesteś... Czy ty czekasz na jedzenie? A, że ładnie pachnie. Możesz to zjeść? A ty już tam weź, zostaw to i chodź sobie to zjedz. Przydałoby się jakieś tutaj lampeczki na tych stolikach, bo trochę ciemno. I możecie sobie wznieść toast.
Isupran Obaleten.
Nie rozmawiajcie z tamtą panią, czy ktokolwiek tam siedzi. Jesteście tylko wy. Tylko wy się dzisiaj liczycie. I teraz się zastanawiam, czy zrobić niespodziewane oświadczyny, czy może zwykłe oświadczyny. Może weź zrób niespodziewane. Tylko niech oni sobie zjedzą na razie, chociaż ty to jesteś chyba już w sumie jesteś pełna, więc po prostu siedź na tym krześle. No jak czas upływa, nie upływa, dobra, przestań żreć tego hamburgera, bo zajmuje ci to nieskończoność, bo oni tam gadają. Dobra, to będą jednak zwykłe oświadczyny, bo tak to musieliby jeść. A to musi być szybka akcja, słuchajcie teraz. No. No nie ma innej opcji, żeby się nie zgodziła. I ta toaleta w tle. <gasps> Jej! Słodziaki. <laughs> Super, dobra. To w końcu możesz dokończyć swojego hamburgera, a ty w sumie nie wiem, co możesz. Możesz siedzieć na krześle. I tym jakże cudownym ujęciem i ogólnie wydarzeniem kończę ten odcinek. W następnym zrobimy sobie ślub. Ja między odcinkami postaram się troszeczkę poprawić te relacje z Eleonory, z jej rodzicami, żeby potem na odcinku już móc ich zaprosić i bardziej się tam z nimi tak zaprzyjaźnić, powiedzmy. No i też zrobimy ślub, będzie ciąża, będzie dziecko, będzie fajnie. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. No i do zobaczenia, do usłyszenia następnych. Cześć!